Kochane dzieci, wy jesteście umiłowani, każdy pojedynczo, przez Ojca, w Synu, poprzez Ducha Świętego. Jesteście ważni dla urzeczywistnienia się moich planów. Słuchajcie mnie. Mój Pan wiele od was oczekuje. Nie wycofujcie się. Podejmijcie wasze zobowiązanie wobec Pana. Proszę was, ażebyście utrzymywali płonący płomień waszej wiary. Ludzkość zmierza ku przepaści samozniszczenia, którą ludzie przygotowali swoimi własnymi rękami. Zdążacie ku przyszłości pełnej wielkiego cierpienia. Ci, którzy miłują prawdę i jej bronią, zostaną wyrzuceni precz i wielu będzie chodzić jak ślepcy, by prowadzić innych ślepców. Zginajcie kolana na modlitwie, gdyż jedynie tak zdołacie unieść ciężar prób, jakie mają jeszcze nadejść. Żałujcie za grzechy. Mój Jezus was kocha i was oczekuje. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. Odwagi! Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.